Dzień dobry, kolejne odcinki w trudną. Podwajam stawkę, znaczy nie podwajam, tylko powiększam stawkę. Trzy łapki na kolejny odcinek. Ale to nie jest nieważne, bo musimy rozpocząć odcinek. Jakby powiedzieć, już trochę zrobiłem, bo mi niestety, jak mówię wam, nie zapisało. Niektórzy nie wiedzą, niektórzy wiedzą. Ale jest trochę plus, że nic nie było aż takiego ciekawego. A że to niedługo trwało te robienie. To będzie... Dzisiaj będziemy budować nasz domek. To jak mówiłem, to jest tymczasowy domek. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Hmm. No. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jeszcze creeper, to przesada. Creeper. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, sześć, czternaście, sześć, dwanaście, dwanaście, trzynaście raczej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Dobra, jest trzynaście. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Co ja dałem za dużo? Jeden? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Poczekaj, może... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No nie, szkoda, że ja nie mam takiego farta, że, że po prostu, że po prostu nie ma żadnego fajnego. Nie no. Że po prostu nie mam jakiegoś łóżka w razie co. Nie, proszę, powiedz, że nie będą tu się spełnić potwory. Jak tu nie będą, to to będzie na bogato. To jest creeper. Muszę jakoś zeskoczyć i tam możesz odejść? O, tylko zombie. Zombiak właśnie mnie widzi, tak? Nie widzi, nie czuje. Ogórek musi wracać do tej wody? Nie, nie, nie. Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Proszę, proszę. No kolejny creeper! Co za szczęście, gość! Jeden stoi mi przed wejściem, drugi stoi mi przed wejściem, trzeci przed domkiem, który chciałem się wysłać. O. Poczekam tu sobie. Spadający blok wielki. No! Zapomniałem o tej wodzie. Ui!
Dobra, idę bokiem. Dobra, daj mi to. Idę tędy, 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 do mojego przeszłego domka. No i teraz mogę się wyspać. I teraz zanim... No, już myślałam, że to jest szkielet. No i od razu lepiej. Ciekawe. Przyszedł do domu. No, każdy się przestra... Nie, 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 nie dam ci dostępu do mojego craftinga. Mmm, słabe. I to jak słabe. Dajcie mi jakiegoś arbuza. Nic tu nie widzisz właśnie. O, najlepsze drzewo. W realu jest lepsze, ale... Ale w maj... jako w Minecrafcie to to najlepsze jest. Nie, robi się właśnie noc. Nie, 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 nie. Zwidziało mi się trochę. Ale piękny dzień, prawda? Wow, jakie szczęście. Takie szczęście. Masz szczęście? Masz szczęście. Macie szczęście? Chyba tak. Mają. I to jakie szczęście. Kompletne szczęście.
Dobra, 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 muszę to, muszę to, muszę to, zanim tam pójdę, to muszę to. Muszę to zabrać, muszę to zabrać. Kompletnie muszę to zabrać. Łóżko muszę zabrać, żeby się tam przespać. Jak będą jakie... Ale trochę nie pomyślałem, że mogę tam zginąć, bo później będę na boku i spadnę i stracę itemy i będę musiał czekać, aż potwory znikną i mogą mi zniknąć itemy, ale to bardziej mało prawdopodobnie, bo trzeba poczekać godzinkę chyba, żeby znikły, albo będę je ciągle pilnować, będę musiał tylko czekać, a to długo się czeka, to piękny skok. Tak piękny jak ta owca z moim jedzeniem. W sumie nie wiem, co mówiłem o owcy. Nie interesujcie się, co mówiłem z owcą. Sam już zapomniałem. Już wiem, jak to robią. Kompletnie wiem. Tylko muszę na kucaku jeszcze ćwiczyć sobie. Robię tak, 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 tak. Tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Nie, nie, proszę. Nie, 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 to niemożliwe. Jak to? A. Połóż się. Akurat trafiłem na kolejne pomarańczowe łóżko jakimś fartem. Znaczy nie fartem. Nie wiem.
Wiem. Teraz już pęknie. No teraz musi pęknąć. No teraz to musi. No, trafiłem. Jeszcze nie ma potworów. Przynajmniej powinny być, ale nie ma. I mnie nie uderzy. Czyli mnie nie uderzy. Mała krowa chyba. Dobra. Co ja właśnie robię z tymi deskami? Są very. Teraz kojarzyłem, że to może wybuchnąć wszystko. Nie, teraz kojarzyłem, że bu... Nie, zróbmy... Nie, to nie może... Nie. O, tak. Nie, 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 nie. Czemu mi tak zrobiło? Błagam cię. A, dobra. Dobra. Mogę biegać. Mogę skakać. Mogę nawet robić tak. O, mam trzy craftingi. Potrzebuję pięć aż. Są very far. Dobra. Mam taki plan. Tylko muszę to zniszczyć jeszcze. Jest to. Dobra. I zrobić tak.
Nie, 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 nie. To kamera. No. O. Lepiej niż tamtym razem. Zróbmy tak, tak, tak i tak. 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 No to mogę tak. Nie, to tylko drabina mi tak robiła, że mogę tak. Nie, nie, ja tego nie sprawdzam. Ja, ja robię pokaz stro... Nie. Nie, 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 nie. A teraz mi dało tą tu. Róbmy tak, tak. Zrobię na przypadek. Mogę zrobić tak, tak lub tak na kucaku. Lub tak na boku. Poczekajcie, czy mogę tak powoli? Poczekaj. To trzeba tak wejść. Okej. No, no to robimy. Nie! Zga- Dobra, mam szczęście. Mam... Nie, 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 nie. Potwory, potwory, potwory! Szybciej! Potwory! Nie, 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 nie. Potwory, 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 potwory. Jest to? Idź do domu. Spaj, śpi, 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 szybko. Wiem pewnie, o czym mówicie, bez sensu to zjarłem, mogłem pierw zrobić. Wiem, wiem, ale musiałem. Co tym razem? A, a, nic, racji. Dobra, tu już dajemy. Tutaj dajemy tak. Gdzie są drabiny? Dobra, będę je tworzyć sam. Hmm.
Będę je tworzyć sam. O, mogę stworzyć tarczę? Nie no, wiem, że mogę. Uj, mam dwadzieścia, starczy mi! Ja się boję tego robić. Mogę zawsze spadnąć. I umrzeć. Dobra, miejsca są... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Dobra. Kompletnie miło mi. Minecraft, wspierasz mnie od zawsze. Tak. Po prostu to... Kozacko, mam już trzy strony. Brakuje mi ostatniej. Chociaż za ryzyko. Nie, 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 nie. Nie, teraz mi umknęły tam rzeczy. Nie, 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 nie. Nie bierz mi krowo rzeczy. Tego to nie chcę. Tego też nie chcę. Dobra, chleb. O, będę mieć chociaż porządek. Łóżko. Łóżko to... Daj tu. Patyki to... To miałam na później zrobić, ale jabłko damy tu. To każdy wie, że tu nie. Tu zrobimy tak, tu zrobimy tak. Tu zrobimy tak. No, tak, tak, tak. Tu zrobimy tak. Dobra. Tu zrobimy tak. Tu zrobimy tak. Tu zrobimy już tak. Ah, piękne życie. Po prostu chyba mi znikły już wszystkie rzeczy.
Nie, nie, gdzie są inni? Nie no, nie no, nie no. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, ja tak już. Możecie to pominąć, jak to długo... Nie no. Po prostu. Będę tak długo zbierać, aż będę mieć dziesięć, dwadzieścia. Na pewno dwadzieścia. Ma, najmniej to dwadzieścia. dwadzieścia pięć to max. Nie, powiedz, że... Nie, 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 nie. Szybko zbieraj to. Ja nie mogę cofnąć najmniej to dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć chcę zbierać tylko. Proszę, nie chcę zombiaków. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, jest to. Dobra, szybko. Jeszcze tylko trzy drewna. Dobra, dobra, dobra. Szybko. Item, item. O, trzy drabiny. Ciekawe, ile mogę zrobić patyków. Ciekawe, ile mogę zrobić. Ciekawe, czy mi w ogóle to wystarczy.
Tak! Koniec sobie! Nie, nie! Daję to. Jak będę schodzić, to... Nie wiem, dlaczego taka muzyka jest. Ale może być. Nie, nie, no nie. O, przecież nic mi nie zadało, bo mnie uleczyło. Tu jest, tu jest, tu nie ma. Nie bądź taki.
Później zrobię trochę bardziej na dole. Zrobię też takie piętro, gdzie bardziej u góry zrobię tak, że tu będzie takie piętro widowni, jak coś będzie. Też będziemy dodawać tu straszne mody. Może. Dobra, to na dzisiaj na koniec. No, bo... Bo dzisiaj to na koniec, to koń, bo koniec już. Tylko się przetrwam i pa!